Patrzcie, co się dzieje. Mróweczki. O, i tutaj gdzieś znalazły dziurkę. Jakbym to przewidział. Kilka dni temu zamówiłem taki preparat. Oczywiście badziewie nie ma końcówki, tylko trzeba coś wsadzić. Podobno się daje na drodze mrówek kropelki. Jeżeli to nie pomoże, to ja nie wiem. To egzorcystę tylko. Piję. Smacznego. Smacznego, mróweczki. Patrzcie, jakie ładne kółeczko zrobiły wokół kropli. Na parapecie co się dzieje? O, chyba działa ten środek. O, tam aż gęsto. Może kropel za mało mają. A macie tu jeszcze kropeczkę. No. Minęło z 20 minut. Mrówki dalej jedzą. Tu, tutaj. O i tu jedzą. Ale te krople o, już zjadły. Tutaj też dokarmiam. Ale one chyba tutaj znalazły gdzieś szparkę. Ewidentnie gdzieś tutaj mają wejście. Smacznego. Trzeba dokarmiać. Ale ile zjadły. Już to nie wyparowało. Musiały zjeść. O. A tutaj taki automatyczny paśnik, proszę bardzo, samo kapie, o, i mróweczki przychodzą. Najlepsze to, że rano nic nie było, żadnej mrówki. Już tak ponad godzinkę minęła. Trochę jest ich mniej, ale dalej jedzą. No. Już na ścianie trochę mniej. No, tam sobie wchodzą. Jest już prawie 19. Ponad 3 godziny od tego ataku i kiedy zrobiłem te kropelki. Patrzcie, tu pływają jeszcze one. Tu jakaś jedna zdechła, ale reszta ogólnie nie ma ich. Tu jedna chodzi. Ogólnie wszystkie wyniosły się. Część pozdychała, ale dużo się wyniosło. No prawie nic nie ma. O, tu jakieś pazerne, zobaczcie. A bo tu kropelka jeszcze jest. A to jeszcze by zjadły. Zobaczcie, atakują.
Zobaczę, co jutro się wydarzy. Czy to działa, czy to tylko taka ściana. O, to jeszcze są w rogu. Jeszcze tam próbują, ale zobaczymy, co będzie jutro. No, jest już popołudnie następnego dnia. Mrówek, o tu jakaś jedna coś próbuje się ruszać, ale nic nie widać. Chyba wszystkie się wyniosły i zdechły. No to super. Teraz tylko zasilikonuję tutaj ten otwór i koniec.